Neville Goddard, Do Twojej dyspozycji. Od autora. Książka ta zawiera esencję zasady ekspresji. To, co w niej zawarłem, mógłbym rozszerzyć na kilkaset stron, ale popsułyby to cel tej książki. Polecenia, aby były skuteczne, muszą być krótkie i trafne. Jedno z największych zawarte zostało w kilku prostych słowach. I Bóg powiedział: niech stanie się światło. Trzymając się tej zasady na tych paru stronach, przedstawiam Ci, czytelniku, prawdę, która została mi objawiona. Neville. Część pierwsza. Czy te rzeczy, które się wydarzyły, mogły zaistnieć, bo zostały ustanowione przez człowieka? Zdecydowanie tak. Bo człowiek zawsze sam ustanawia wszystko to, co pojawia się w jego świecie. Dzisiaj decyduje o tym, co się w nim będzie wydarzać i będzie to trwało tak długo, jak człowiek jest świadomy bycia człowiekiem. Żadna rzecz nie pojawiła się nigdy bez decydującego o jej pojawieniu się człowieka. Możesz temu zaprzeczać, ale tego nie obalisz, bo takie ustanowienie oparte jest na niezmiennej zasadzie. Nie rozkazujesz rzeczom, by pojawiły się poprzez wypowiadanie słów, czy nawet głośne afirmacje. Takie puste powtarzanie jest zwykle potwierdzeniem stanu rzeczy odwrotnego od deklamowanego. Ustanowienie zawsze związane jest ze świadomością. Tak jest. Każdy człowiek jest świadomy bycia takim człowiekiem, jakim sam się ustanowił. Głupi człowiek jest świadomy tego, że jest głupcem, ponieważ sam się takim uformował. Biblia czytana w takim świetle ukazuje się jako największa kiedykolwiek napisana księga naukowa. Zamiast patrzeć na Biblię jako na zapis historycznych wydarzeń jakiejś starożytnej cywilizacji albo zwykłą biografię niezwykłych ludzi takich jak Jezus, patrz na nią jako na największą psychologiczną sztukę, która ma miejsce w świadomości człowieka.
Uznając ją jako swoją własną, dokonasz nagłej transformacji swojego świata od jałowych pustyń Egiptu do ziemi obiecanej Kanaan. Każdy zgodzi się z takim stwierdzeniem, że wszystkie rzeczy zostały stworzone przez Boga, a bez Niego nic, co jest stworzone, nie zostałoby stworzone, ale to, z czym człowiek się nie zgadza, to określenie tożsamości Boga. Wszystkie świątynie i kapłani z tego świata nie są zgodni co do charakteru i prawdziwej natury Boga. Biblia bez cienia wątpliwości udowadnia, że Mojżesz i prorocy byli w 100% zgodni co do tożsamości natury Boga. A życie i nauczanie Jezusa jest potwierdzeniem starych proroctw. Mojżesz odkrył Boga jako ludzką świadomość istnienia w momencie, gdy wypowiedział te mało zrozumiałe słowa: Jestem, wysłał mnie do was. Dawid wyśpiewał w swoich psalmach: Trwaj w spokoju i wiedz, że jestem Bogiem. Izajasz deklarował: Ja jestem Panem i nie ma nikogo innego. Nie ma Boga poza mną. Uzbroiłem cię, choć mnie nie znałeś. Ja tworzę światłość i stwarzam ciemność, czynię pokój i stwarzam nieszczęście. Ja, Pan, czynię to wszystko. W Nowym Testamencie świadomość bycia Bogiem podkreślana jest setki razy. Kilka takich nazw to jestem pasterzem, jestem drzwiami, jestem zmartwychwstaniem i życiem, jestem drogą, jestem alfą i omegą, jestem początkiem i końcem. Pada pytanie, a wy za kogo uważacie Jezusa? Podano jasną odpowiedź. Ja jestem drogą. Świadomość bycia jest drzwiami, przez które życie jest manifestowane w świecie formy. Świadomość jest mocą zmartwychwstania, dzięki któremu człowiek nabiera świadomości istnienia. To jest prawda, która stoi za wolnością człowieka, bo człowiek albo sam się więzi, albo sam się uwalnia.
Jeśli ty, czytelniku, porzucisz swoje dawne wierzenia dotyczące tego, że Bóg jest oddzielny od ciebie i przyznasz, że Bóg jest twoją świadomością istnienia, dokonasz transformacji swojego świata, realizując to, że ja i mój Ojciec to jedno. Ja i mój Ojciec to jedno, ale mój Ojciec jest większy niż ja. To oświadczenie może być dezinformujące, ale jeśli zinterpretujemy je w świetle tego, czym teraz powiedzieliśmy, mówiąc o prawdziwej tożsamości Boga, to uznasz je za bardzo odkrywcze. Świadomość, która to jest Bogiem, to właśnie Ojciec. Ta rzecz, której ty jesteś świadom jako swoje istnienie, to Syn będący świadkiem Ojca. Wyobrażający jest zawsze większy niż jego koncepcje, a jednak pozostaje jednym ze swoją koncepcją. Na przykład, zanim byłeś świadomy bycia człowiekiem, byłeś wpierw świadomy istnienia. Dopiero potem stałeś się świadomy bycia człowiekiem i jako wyobrażający pozostajesz większy niż człowiek, którego postrzegasz jako siebie. Jezus odkrywa tę wspaniałą prawdę i ogłasza swoją jedność z Bogiem, ale nie z Bogiem, którego ukształtował sam człowiek, bo On nigdy nie uznał takiego Boga. On powiedział: zatem, jeśli wam ktoś powiedział, oto tu jest Chrystus albo tam, nie wierzcie. Oto bowiem Królestwo Boże jest wewnątrz was. Niebo jest w tobie. W związku z tym, gdy napisano On udał się do Ojca swego, to ma powiedzieć ci, że On wzniósł świadomość do tego punktu, gdzie był świadomy istnienia i stamtąd przekroczył ograniczenia swoich obecnych koncepcji dotyczących Jego samego, zwanych Jezus. Część druga. W świadomości, że wszystko jest możliwe, rzekł: to, co postanowisz, stanie się tobie. To jest jego ustanowienie, wzrastanie pożądanej rzeczy w stanie świadomości do jej naturalności. A ja, gdy będę wzniesiony z ziemi, pociągnę wszystkich za sobą. Jeśli uniosę się w stanie świadomości, osiągając naturalność pożądanej rzeczy, przyciągnę ku sobie jej manifestację. On wyraził to słowami: Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał, a ja i mój Ojciec to jedno. Oznacza to, że świadomość jest Ojcem, który przyciąga do ciebie wszelkie przejawy życia. Ty na tę chwilę przyciągasz do swojego świata wszystko to, czego bycia jesteś świadomy. I teraz rozumiesz, co jest powiedziane przez słowa: musisz narodzić się ponownie. Jeśli nie jesteś usatysfakcjonowany z twojej obecnej ekspresji w życiu, to jedyną drogą, by to zmienić, jest odwrócenie uwagi od tego, co wydaje ci się realne i wzrost świadomości bycia tym, kim pragniesz być. Nie możesz służyć dwóm panom. Musisz odwrócić swoją uwagę od jednego stanu świadomości i umiejscowić ją w drugim, to znaczy umrzeć w jednym i żyć w drugim. To pytanie, a kim wy myślicie, że ja jestem, nie jest adresowane do człowieka zwanego Piotr przez innego człowieka zwanego Jezusem, ale jest to odwieczne pytanie adresowane do czyjejś jaźni przez jej prawdziwe istnienie. Innymi słowy, kim myślisz, że jesteś? Twoje przekonanie o sobie, twoja opinia o sobie samym determinuje twoją ekspresję w życiu. On oświadcza: wierzycie w Boga, to i we mnie wierzcie. Co oznacza, że to jest to twoje ja w tobie, które jest Bogiem. Modlenie się jest więc bardziej rozpoznawaniem siebie w swoim pożądanym stanie, niż wznoszeniem jakiejś petycji do Boga, który nie istnieje, prosząc o to, czego pożądasz. Rozumiesz teraz, dlaczego miliony modlitw pozostają bez odpowiedzi? Człowiek modli się do Boga, który nie istnieje. Na przykład być świadomym, że jest się biednym i modlić się do Boga o bogactwo oznacza bycie wynagrodzonym tym, czego jesteś świadomy, czyli w tym przypadku będzie to bieda. Modlitwy, by były skuteczne, muszą być bardziej oświadczeniami niż błaganiami. Więc jeśli chcesz modlić się o bogactwo, odwróć się od razu. Odwróć się obrazu biedy przez zaprzeczenie wszystkim dowodom twoich zmysłów i załóż naturalność bycia w wybranym stanie bogacza.
Powiedziano nam, kiedy się modlisz, wejdź do swej izby i zamknij drzwi za sobą, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, wynagrodzi cię otwarcie. Zarówno drzwi, jak i Ojca zdefiniowaliśmy jako świadomość istnienia, więc zamknięcie drzwi będzie tu oznaczało odcięcie od tego, czego jestem świadomy jako samego siebie i oświadczenie, że jestem tym, kim pragnę być. Kiedy tylko moje oświadczenie utrwali się do stopnia bycia przekonaniem, to w tym momencie zacznę przyciągać do siebie dowody na moje twierdzenie. Nie pytaj o to, jakie te rzeczy się pojawiają, bo żaden człowiek nie zna tych dróg. Żaden manifestujący nie wie, w jaki sposób pożądane rzeczy się ukażą. Świadomość jest drogą lub drzwiami, przez które rzeczy się objawiają. On powiedział, ja jestem drogą. Nie ja, Jan Kowalski, jestem drogą, ale ja jestem świadomością istnienia. To jest ta droga, którą rzeczy nadejdą. Znaki nie poprzedzają, one zawsze są efektem wyobrażenia. Prawdziwe jest tylko to, co tkwi w świadomości, dlatego najpierw wejdź w świadomość danej rzeczy, a ona będzie zmuszona się pojawić. Zostało ci powiedziane, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko będzie wam dodane. Uzyskaj wpierw świadomość rzeczy, których szukasz i zostaw to w spokoju. To właśnie oznacza, to co postanowisz, stanie się tobie. Stosuj tę zasadę, a dowiesz się, jak to jest dowieść mnie i zobaczyć. Moja tutaj historia Marii to historia każdego człowieka. Maria nie była kobietą, która urodziła w jakiś nadzwyczajny, cudowny sposób kogoś o imieniu Jezus. Maria to świadomość bycia, która zawsze pozostaje dziewicą, niezależnie od tego, jak wiele pragnień zrodziła. Spójrz teraz na siebie jako na dziewicę Marię, która jest zapładniana przez ciebie za pośrednictwem pragnienia. Staje się ona jednością z twoim pragnieniem, aż do momentu ucieleśnienia, czy też urodzenia ego. Na przykład powiedziano, że Maria, którą znasz teraz jako siebie, nie obcowała z mężem, a jednak zaszła w ciążę. To właśnie ty, Janie Kowalski, nie mając żadnych powodów, by wierzyć, że twoje pragnienie jest możliwe, lecz odkrywszy, że twoja świadomość bycia jest Bogiem, czynisz ją swoim mężem i spładzasz tak jak ludzkie dziecko manifestację Pana. Koniec części pierwszej.